Minęła dziewiętnasta. Na fakty zaprasza Piotr Marciniak.
Dobry wieczór. W całej Polsce są dzisiaj obchody Święta Niepodległości. To okazja, by być razem, wspominać rany niewoli, ale i radość zwycięstw, także tego pokojowego zwycięstwa, które wyprowadziło nas z komunizmu i wprowadziło do Unii. Nie wszyscy się cieszą, gdy Donald Tusk mówi o jedności, Jarosław Kaczyński straszy anihilacją przez Niemcy. Maciej Knapik.
W całym kraju dziesiątki wydarzeń. W większości miejsc uśmiechy, a nastroje patriotyczne.
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Kochamy naszą Polskę, jesteśmy patriotami, nie?
Dzisiaj możemy dzisiaj celebrować nasz pięknie, chodzić sobie, wygłupiać się.
Już od wczesnego ranka można było wysłuchać przesłania Donalda Tuska.
My, naród, jesteśmy jednością. Jeśli ktoś używa słowa naród, by dzielić i siać nienawiść, występuje przeciw narodowi. Jeśli ktoś słowem naród chce zasłonić nieprawość i zwykłe złodziejstwo, popełnia świętokradztwo.
Politycy różnych opcji składali wieńce pod pomnikami w miejscach pamięci z jednoczącym przekazem.
Dla każdego jest miejsce w Rzeczpospolitej. Dla każdego miejsce jest. Niezależnie jakie ma poglądy.
W południe obchody centralne. Politycy PiSu zaprezentowali się tu jako wciąż najważniejsze osoby w państwie. To się pewnie wkrótce zmieni, ale na razie jeszcze z trybuny honorowej mogli wysłuchać przemówienia prezydenta Dudy. Prezydent mówił, że zagrożeniem dla niepodległości jest Rosja.
Nie tylko nie możemy być pewni, że się zatrzyma. Możemy być pewni, że się nie zatrzyma.
Chwilę potem jednak zaakcentował też dystans do państw zachodnich.
Bądźmy w sojuszach, ale mądrze.
Prezydent nie powiedział, o co mu chodziło, ale może być to echo przemówienia prezesa Kaczyńskiego, który stwierdził, że Unia Europejska dąży do odebrania nam niepodległości i likwidacji Polski.
Wręcz do anihilacji polskiego państwa, likwidacja naszej niepodległości. Czeka nas pewnie twarda walka.
W Unii jesteśmy od niemal dwudziestu lat. Polska rozwija się jak nigdy. Mówiono o tym często także podczas tych uroczystości. Polska była i jest niepodległa. Partia prezesa Kaczyńskiego trzykrotnie wygrała tu demokratycznie wybory, a teraz demokratycznie pewnie będzie musiała oddać władzę, stąd może złość i oskarżenia wobec opozycji.
Na czele tej koalicji stoi partia nie polska, a niemiecka.
Słowem, miliony Polaków usłyszały od prezesa, że zagłosowali na niemieckich agentów, czy może zdrajców. Prezes, stojąc pod pomnikiem Piłsudskiego, przemawiał tak, jakby ciągle trzeba było walczyć z zaborcami.
I nie chcemy podlegać Niemcom.
Jestem przekonany, że nowy rząd zadba o interes Polski.
Ucina Rafał Trzaskowski, inni politycy koalicji mówią, prezes niepotrzebnie psuje święto.
Cały czas nie może pogodzić się z porażką i będzie na prawo i lewo utyskiwał.
Takie wystąpienia zatruwają właśnie święto narodowe.
Na pewno wyraźnie kontrastują z radosną, świąteczną atmosferą w wielu miejscach w kraju. Radośnie świętujmy to, co nas łączy, a nie dzieli, pisze premier Morawiecki.
Żeby była zgoda, Uśmiech na twarzy.
Polacy cieszyli się z niepodległości. Maciej Knapik, Fakty.